Dzień dobry, nazywam się Małgosia Kozera, jestem reżyserką i w tej chwili pracuję nad dzień dobry, filmem dokumentalnym o pani Wandzie Wąsowskiej, e, która kocha konie, konie kochają ją i osobom ze świata e, jeździectwa nie trzeba pani Wandy przedstawiać. Natomiast osobom, które są spoza tego świata, powiem krótko. Pani Wanda to jest postać, to jest luks torpeda, dama, hrabina, niesamowita energia i człowiek, który po prostu mnie podniósł w mojej, w moim poziomie <laughs> energetycznym. To znaczy mm, pani Wanda, jej osoba dla mnie opowiada o tym, jak żyć pełnią życia i na swoich warunkach, niezależnie od tego, co się dzieje, ile mamy lat, jaka jest sytuacja dookoła. Dlatego bardzo y, zachęcam Was do wsparcia tego projektu. Zbieramy na niego w tej chwili pieniądze na dokończenie filmu. Y, I strasznie dziękuję, ogromnie dziękuję wszystkim dotychczasowym darczyńcom. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam wspaniałego weekendu.